Witajcie! Chciałam Wam przedstawić, jak przygotować maliny i jeżyny, które są uprawiane na Waszych balkonach w zestawie Hydroberry do zimy. W pierwszej kolejności musicie zdemontować system samonawadniający i najlepiej schować go w takim miejscu, żeby nie był narażony na niskie temperatury zimą, czyli ja sobie przechowam ten system nawadniania w moim garażu. W następnej kolejności musicie zadbać o to, aby donica była osłonięta przed mrozem i w tym celu, słuchajcie, możecie wykorzystać folię bąbelkową, którą ja akurat mam z odzysku. Teraz pokażę Wam, jak przygotować malinę do zimy uprawianą w zestawie Hydroberry. W pierwszej kolejności demontuję zestaw do nawadniania. I teraz co ja muszę zrobić? Słuchajcie, maliny powtarzające owocowanie możemy prowadzić na dwa zbiory albo na jeden zbiór. I to w sumie zależy od Was, co Wy chcecie zrobić, kiedy mieć owoce. Ja zdecydowałam, że ja chcę mieć owoce tylko z pędów tegorocznych, więc zastosuję cięcie przy samej doniczce. Ale gdybyście chcieli mieć owocowanie na pędach dwuletnich, w takim razie wycinamy tylko tą część odcinka, która owocowała i takie pędy sobie, słuchajcie, zostawiamy na następny rok do owocowania na termin letni. Zostawię dwa pędy na zbiór, ten taki czerwcowy i dwa silne pędy i resztę będę mieć z pędów dwuletnich. Słuchajcie, te liście sobie tutaj zostawię, żeby one dodatkowo chroniły mi roślinę. Chciałam Wam pokazać drugi sposób, oprócz tej folii bąbelkowej, do przykrywania roślin na zimę. Korzystam z kapturków błyskawicznych z firmy Agrimpex. Te kapturki będą dostępne również w zestawie Hydroberry. I słuchajcie, wyciągamy sobie taki kapturek. On jest specjalnie przygotowany do tego, aby chronić całą donicę. Możemy sobie spokojnie ją po prostu włożyć do tego kapturka i w ten sposób zabezpieczyć roślinę przed zimą. Te kapturki są dość spore, zmieszczą się też większe doniczki. Pamiętajcie o podlewaniu też tych donic przez zimę.